Hej, cześć, siemano, z tej strony Bestia i witam was w kolejnym, nie, zaraz, nie kolejnym, w takim pierwszym odcinku zagrajmy w Stranded Deep. Uh, nie wiem, czy będę robić z tego serię, zobaczymy, jak ta gra będzie wyglądać, jak będzie działać uh, i czy mi się szybko nie znudzi, bo jest to, jest to beta albo alfa, alfa beta, nie wiem, alfa beta. <laughs> uh, także nie wiem, może będzie jeden odcinek, może dwa, a może zrobimy z tego serię, jeżeli będziecie chcieli. Dobrze, to może zróbmy, no cóż, yy, My Game. Ok, mamy jakiś świat. Yy, tutaj mogę sobie chyba wyspę wybrać. Ja bym sobie wybrał jakąś taką większą w sumie. Ale też nie chcę największej. Ha. No dobra, zostawmy tą podstawową. Dajmy New Game. I zaczynajmy. Ok, jesteśmy w samolocie. No i co? Strasznie trzęsie, no masa. What the fuck? O shit. Nie jest dobrze. Mam coś zrobić? O fuck, przechylamy się. No i jesteśmy w wodzie. Także... Dobra, musimy wypłynąć szybko. Szybko, szybko. Wow. Ale to fajnie wygląda. Um. Okej, coś wybuchło, coś tam, coś tam. Ja myślałem, że mam wejść na ten ponton. What the... Aha, jesteśmy na pontonie. Jakiś statek rozwalony. A, i tak się płynie, dobra. Kminie, kminie. E, no to to jest nasza ta pierwsza wysepka. Co prawda grałem kiedyś, ale to było bardzo dawno temu, jak była chyba druga wersja tej gry. O. No i już widzę, że dużo się pozmieniało. Tak naprawdę jakieś drzewa, nowe kamienie i, i, i jakość wody widzę, że też są takie... No widać, że to, to jest jednak e, woda.
A nie jakieś gunwo. Dobra. Musimy na początek pozbierać różne kamienie, patyki, żeby coś tam się rozbudować, jakieś bronie sobie porobić, bo jak widzicie nie mamy nic oprócz zapalniczki, która nie wiem czy działa. Działa. No to ładnie. Nie wiem czy tu się gaz kończy, nie, nie będzie chyba kończyć. Także musimy tu jakoś sobie przetrwać. Cóż, no wybudujemy się, to być może yy, przeniesiemy się na inną wyspę. Yy, być może... Albo wiecie co, zrobiłbym coś takiego, że tutaj bym zrobił taki jakby magazyn. O, latająca roślina, okej. Jukka. Okej. Oj, tego nie było, tarp. Nie zebrałem, dobra. Kolejny kamień. Zrobił... Zro... Czekajcie, bo nie dokończyłem. Zrobilibyśmy tutaj taki magazyn jakby, żebyśmy sobie pozbierali jakieś różne rzeczy. Hello. I później byśmy przenieśli się na jakąś dużą wyspę z tymi przedmiotami i tam byśmy się już tak porządnie rozbudowali, ale to zobaczymy jeszcze. Co to jest? Ziemniaki. Okej. Co ja tu muszę na początek zrobić? Jak tu się otwiera crafting? Nie tak. Nie tak też nie. O, którym ja to zrobiłem? C. Dobra. Pod C mamy taki crafting. Um, I co? No na przykład bym chciał siekierkę. Potrzebuję linę. Patyki mam. I kamień. Stone. Okej. O, dobra, to już mogę zrobić. Okej, tak to wygląda craftowanie. Zróbmy sobie jeszcze jedno, bo tam trzeba dwa takie. Tak, nie to. Pyk. Co tam jeszcze potrzebujemy? O, to mogę bić, dobra. Jukka, to nam da linę chyba. O ile pamiętam, bo to już było na tych starszych wersjach. Tak. Aha, dało nam liście. Później chyba z tego możemy jukę zro- tę linę zrobić. No wcześniej wypadały od razu liny, ale dobra. To zróbmy sobie tą linę. Dobra, mamy kolejne rozwalone. Kolejna juka rozwalona. No zbieraj, zbieraj. Dobra, jest tu jeszcze, jest tu, o dwie jeszcze są jukki. Okej, nie pamiętam czy tutaj juka się od, odnawia, czy nie. Chyba tak, chyba raczej, na pewno. Okej, pyk. Fajnie, już troszkę tego mamy. Patyczek możemy też zabrać i rozwalamy kolejną jukę. Wiecie co? Widzicie tą wyspę? Jak ona jest potężna? Może później tam popłyniemy na, na nią.
Jest naprawdę, naprawdę fajnie wygląda. Tam jest taka malutka. Tu jest ten statek. W ogóle może popłyńmy do niego, może będzie miał coś ciekawego. Mam nadzieję, że żadny, żadny rekin mnie nie zje. Ciekawe, czy dodali tu jakieś nowe morskie potwory. Zapewne tak. O, jakiegoś, jakąś ścinkę miałem, coś musiało się wygenerować nowego. Dobra, czy coś tu... Okej, coś otworzyłem. O, mamy wiaderko, nice. No dobra, wiaderko zawsze się przyda po to na przykład, żeby wodę sobie do niego nabrać i załóżmy tą wodę ugotować. Także to jest spoko sprawa. Tu jeszcze gdzieś widziałem taki mniejszy wrak chyba. Tu jest jakaś skrzynka. Szukam te wraki, ponieważ tam można znaleźć siekiery, jakieś różne e, cenne przedmioty. To by się naprawdę przydało. Dobra, wiecie co, nie ma. Szukałem, ale... Wow. W ogóle widzę siebie, wow. Wcześniej też tego nie było. E, szukałem, ale nic tu takiego nie ma. No dobra, no to co, może coś... E, co jeszcze tam do siekierki potrzebujemy? Linę. Craft. Zrobimy sobie już wszystkie te liny. Okej. Okay. Um, co teraz? Teraz myślę, że już możemy zrobić siekierkę. Mamy i siekierkę. Młotek. Młotek też możemy zrobić. Po to, żeby nam... To znaczy po to, żebyśmy mogli po prostu budować jakieś różne e, podstawy, fundamenty i tym podobne. Dobra, co dalej? O, myślę, że ognisko by było dobre, dobrym rozwiązaniem. Właśnie, tu się sprawdza jakąś godzinę. O, tak się sprawdzało. A i tak mogę też sprawdzać swój głód, picie, sen i zdrowie. szesnasta godzina, dobra.
Mamy osiemdziesiąt trzy stopni Fahrenheita. Um, a ciekawe, czy mogę sobie zmienić... Nie, nie chcę iść. Czy mogę sobie zmienić na stopnie Celsjusza jest. Celsjusz. Um, o, dobra. Zaakceptujmy. No i teraz mamy dwadzieścia osiem stopni. Także jest cieplutko, fajnie. Mogę to ściąć? To też... Nie, tego nie, a to... Fikus. Okej. Woodstick. No takiego drzewka jeszcze nie, nie pamiętam. Ale daje nam zwykłe patyki, także spoko. To mogę? Nie, tego nie mogę rozwalić. Fikus. I to tyle? Chyba tak. Dobra, to może rozbudujmy sobie gdzieś tu ognisko. Fajnie by było tam rozbudować, tam jest ładnie. Chociaż nie wiem, czy mnie tu nie zaleje, bo słyszałem, że wprowadzili coś takiego, że przez noc tak jakby może nas tu trochę zalać. Widzicie, tu jest tak dosyć mokro. O, dobra, jednak nie, jednak rozbudujmy się gdzieś tutaj na plaży. Załóżmy nawet i tu. A zróbmy taki z kamienmi. Będzie lepsze. Aha, jeszcze potrzebujemy... Aha, czyli nie zrobimy. Musimy najpierw to zrobić. Pyk. Teraz potrzebuję... Aha. Trzeba gdzieś tu kamień znaleźć. Okej, znalazłem kamień. Wow, w końcu. O, ale to ładnie wygląda. Dobra, chodźmy nasze ognisko troszkę rozbudować, żeby tą pierwszą noc jakoś tak przeżyć w miarę. Okej, craft jest. Co teraz możemy zrobić, żeby ulepszyć nasze ognisko? Potrzebujemy linę. O nie. Kurde, cały czas się mylę. Oho. Już jest ciemno. Rozwalmy jeszcze tą jukę. Kurde, nic nie widzę.
Dobra, chyba już nic tu nie ma. A, to co? Przeróbmy tą piłkę na linę. Proszę bardzo. Jeszcze jedną. Ok, teraz zróbmy te lepsze ognisko. Pyk. Dobra. Czy możemy jeszcze te ognisko jakoś ulepszyć? Nie, chyba już to jest max. Tutaj później będzie trzeba jakieś inne ogniska. Jakieś beczki, jakieś takie stojaki i tym podobne. Ale dobra. Wow, aż mi F P S-y spadły, jak patrzę na ten dym. No cóż. Tak to już jest. Która jest godzina? osiemnasta trzydzieści pięć i już jest tak ciemno. Okej, już jestem. Eee, jak zwykle ktoś musiał do mnie wbić, bo jakby to inaczej. I czy tutaj woda jest? Nie ma wody. To nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, kiedy tutaj ta woda się podnosi. Dobra. No ciekawie, ale co ja mam teraz zrobić niby? Nie wiem. Może jakiś domek wybudować? Czekajcie. Weźmy swój... What the fuck? Co ja wziąłem? Okej. Gdzie mam... Gdzie mam swój... Tu jest. Młotek. Czy teraz mogę coś wybudować? Mogę. O luju. Hmm. Okej, rozbudujmy sobie takie coś. Gdzieś tutaj. Jest, jest. No i super. Możemy jeszcze jedno chyba rozbudować. Craft. No co jest? Kurde, nie gadaj mi, że nie mogę tutaj postawić tego. O, shit. A nie mogę, chyba co innego wtedy wybrałem. Dobra, to co? Oh shit. Nietoperze. Kurde, co jest?
Ciekawe, czy mogę te nietoperze zabić, na przykład. Nie wiem. Dobra. A to co? To ja się może prześpię. Znaczy zrobię, zrobię po prostu takie krótkie cięcie i widzimy się, jak już będzie ranek. Także to co, idziemy spać. O kurde, dobra. W końcu dzień. W końcu dzień. Jeszcze tam o, troszkę w nocy porobiłem. Później poszedłem spać. No i piękny dzień. Ptaszki latają, słoneczko ładnie świeci. Ile mamy stopni? dwadzieścia siedem i pół. No to to jest ładnie. Co w nocy porobiłem? Przyprowadziłem sobie tutaj swój ponton, aby, aby był bliżej mnie. E, tak samo zrobiłem właśnie z tą wodą. E, ten wiaderko napełniłem wodą i tutaj się gotuje woda. Usmażyłem sobie jednego kraba, jak widzicie pisze już cooked crab. Tak samo tu się smaży. O nie. Nie mogę podpalić, chyba trzeba będzie dodać trochę drewna. Dobra, niech się woda gotuje. E, I co jeszcze zrobimy? Aha, mam zamiar zrobić łóżko. Tak, ale potrzebuję jeszcze e, liści z palm. E, niestety na tej wyspie już nie mam, ponieważ ściąłem jedną palmę w nocy. Jak widzicie, tu jeszcze leży kawałek drzewa, kawałek palmy. Także wiecie co? Będzie trzeba się wybrać na pewną wyspę, która jest niedaleko nas. Okej. Wyspa jest gdzieś... O, to jest tamta wyspa. To jest właśnie ta wyspa, ta duża wyspa, o której wam mówiłem. Tak więc sprawdźmy sobie ją. Okej, troszkę będziemy płynąć, także... Dobra, ja zrobię małe cięcie, jak już będziemy tam gdzieś bliżej, to się zobaczymy ponownie. Okej, przepłynąłem już kawałek i tak wam chciałem pokazać, jak, jak tutaj się niesamowicie pływa. Te fale, to wszystko, wow, aż mi ścinkę złapało, bo się zrenderowała tamta wyspa. Wiecie co? A gdyby tak sprawdzić, czy coś pod wodą tu jest? Coś pod nami? Może jakiś wielki potwór z wód? Wchodzimy. Tam jest jakaś dziwna ryba.
O wow. Jakiś mały glitch. Można zobaczyć. Eee, dobra, czekajcie. Nic tutaj nie widzę, także jak tak będę, to chyba też nic do mnie nie przypłynie. Tak więc dobra. Wchodzimy sobie i płyniemy dalej. Wow, nie płyniemy. Teraz płyniemy, także cóż, widzimy się za momencik. Oh shit, jest tu rekin. Właśnie słyszałem, że taka muzyczka się zmieniła i gdzieś tu pływa rekin. O fuck. Jest potężny. Holy shit. Nie, pieprzyć, to płyniemy dalej. Nie, nie chcę się z nim bawić, czy będzie... What the... Patrzcie, tam coś jest. Tam jest jakaś budowla. A nie, to jest jakiś... Co to jest? Nie wiem. Dobra, płyńmy do tego. Zobaczmy, może coś tam, jakieś skarby znajdziemy. A może ktoś tam mieszka. Ciekawe, czy ta gra już zrobiła tutaj jakichś wrogów takich, wiecie, jakichś ludzi. Albo piratów, kurde, to by było coś. Nie, no to trochę już by było przesadzone. Chociaż... Dobra, biegnijmy do tego. Wyciągnę sobie moją siekierkę, bo jakoś tak czuję się z nią bezpieczniej. I... Aha. Mogę to rozwalić? Chyba nie. Nie wiem, to jest taki chyba... Robi za taki domek. Okej. Także po co tu jesteśmy? Musimy ściąć palmę. Gdzie tu są palmy? Tam jest palma. I tu jest palma. Dobra, to zetniemy sobie jedną palmę. W ogóle fajna wyspa, taka naprawdę duża. Myślę, że tu można by zostać. Także czemu nie? Okej. Jep, leci drzewo, nie ma. Dobra, to ja sobie jeszcze to zetnę, te liście. Dobra. Zdjęliśmy nasze liście. To co, jeszcze przydałyby się jakieś kamienie. Chociaż nie wiem, czy w sumie zbierać rzeczy z tej wyspy, ponieważ myślę, że tutaj byśmy się przenieśli stamtąd.
Tak więc zobaczmy, czy mogę sobie tutaj łóżko zrobić. Mogę. Zróbmy sobie gdzieś tu, chociaż nie, jeszcze nie róbmy może. Zobaczymy, gdzie się wybudujemy tak konkretniej i tam postawimy łóżko, także to jest naprawdę fajna wyspa. Jest potężna. Tam obok mamy jeszcze jedną bardzo blisko. Także myślę, że tu na pewno się przeniesiemy. No, kurde, podoba mi się. A... To co, to może ja, ja w tym momencie zakończę chyba odcinek. A być może jeszcze nagram jeden taki odcineczek i, i, i zobaczymy, co będzie dalej. Ale nie jestem pewien, nie obiecuję. Jeżeli będziecie chcieli kolejny odcinek, to dajcie znać, lajkujcie i komentujcie. Także cóż, mam nadzieję, że wam się taki odcineczek podobał. Jeżeli tak, to wiadomo co róbcie, a ja się w tym momencie z wami żegnam, także do następnego, siemano, cześć.